Hej, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. Poza odcinkiem sobie posprzedawałem rzeczy. No i to w sumie tyle. I zaczynamy to, czego nie skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli wchodzimy do jaskini. Eee, ostatnio tu był zombie. Teraz nie wiadomo. Obawiam się, żeby tylko szkieletów nie było, bo szkieletami możemy sobie nie dać rady. Ale się postaramy, co nie? Oby tylko zombie. Wygląda na to, że nie ma nic. Magiczny bełt. I mamy magiczną kuszę. Ej, fajnie, to tylko tyle jest? siedemdziesiąt pięć siły, więc to niedużo. dwadzieścia siedem nam brakuje. To sobie to zrobimy. Obrażenia dwieście. Fajna kusza. No to mamy kuszę zrobioną na następne levele. I już wiemy, do jakiej siły musimy sobie przypakować, żeby ją mieć. Fajnie. E, byłem też w Khorinis i kupiłem sobie wytrychy. Więc spoko. Zręczności. Ej, to naprawdę fajnie. No i to chyba tyle. O, ale to, to warto tutaj przyjść, polecam. Dobra, lecimy do świątyni. Dobra, już powoli jesteśmy. Jesteśmy dokładnie przy świątyni znajdującej się tutaj. E, tu jest ostatnia prosta. Jak mówiłem w ostatnich odcinkach sobie, e, w sumie to przed poprzednim odcinkiem wyczyściłem sobie tutaj cały jarkendar, przynajmniej zachodnią stronę. Przez to tu nie ma potworów, ale tam był ork szaman, więc trzeba na niego uważać. Dosyć ciężka, ciężki potwór, nie ukrywajmy. O, tu jeszcze mikstura jest jakaś. I idziemy dalej. czterysta pięćdziesiąt. Nie wiem, ja chyba przed końcem gry będę miał z dwa tysiące zapisów. E, jak widzimy, jest tu sporo pełzaczy. A nawet nie sporo, jest ich od cholery. No come on. No.
Ale to jest upierdliwe, e, u... no denerwujące po prostu.
Niczego nie znajdę.
No chodźcie, chodźcie. A to jest dosyć łatwe. A ja wam powiem, że o tej kuszy, co tam wcześniej znaleźliśmy, nie wiedziałem. Nie miałem pojęcia, że jest w ogóle taka. Ale to bardzo dobrze, bo te magiczne rzeczy są o tyle fajne, że nie trzeba do nich mieć wielu... Nie, nie, no są po prostu niewymagające. No siedemdziesiąt pięć siły to jest na spokojnie do zrobienia. Niebieska kamienna tablica. I wytrychy jeszcze. Fajnie. Naturalnie sobie ją przeczytamy. Jest ona tutaj. Gardimon przygotował drugą pułapkę. Tylko ten, kto nie zejdzie ze ścieżki światła, dotrze do trzeciej komnaty. Czyli jest, będą tu jakieś komnaty. Niestety. Będzie to dosyć nieprzyjemnie, bo będą jakieś pułapki na pewno. A my w tym momencie się udajemy do następnej świątyni. Na dzisiejszy odcinek ostatni, bo udamy się chyba jeszcze dzisiaj do bandytów. Dobra, jesteśmy jak widać na ścieżce do następnej świątyni. E, ale tu po drodze zostawiłem sobie jednego potwora, jak widzimy, wielkiego trolla. E, wiadomo, zostawiłem sobie go na odcinek. Znaczy i tak pewnie wam przytnę tą walkę, bo będzie strasznie długa. No ale fajnie by było go rozwalić naturalnie. Dobra, jak widzimy, już mamy końcówkę życia naszego trolla. Niestety raz mnie uderzył, ale tylko raz. Zobaczmy, czy on coś tu pilnował. A na pewno pilnował, no bo czemu miałby być troll tak po prostu w jakimś miejscu? Mamy... No nieciekawie, ale tu jest ciekawiej. Mikstura, czy jakieś e, złote monety. Na pewno, na pewno się przyda, a my ruszamy w dalszą drogę. Dobra, jak widać tu po prawej stronie jest już świątynia.
E, ale ja bym wam chciał pokazać taką jedną śmieszną rzecz. E, a mianowicie dowiedziałem się, jak dostać się... Bo tutaj, o, zaraz wam w sumie pokażę. E, jak widzimy, po drugiej stronie mamy tam na pewno łuk i takie rzeczy. Żeby tam się dostać, musimy stąd zeskoczyć, ale niestety, bo to jest w ogóle przeznaczone dla osób z akrobatyką, więc trzeba by miał być, żeby mieć akrobatykę, trzeba mieć dziewięćdziesiąt punktów zręczności. Ja nie mam takich i dostać się tam nie ma problemu, bo wystarczy tutaj na rogu stanąć i skoczyć na most dobrze. Eee, I to nie jest trudne, ale no powrót jest ciężki, bo powrócić praktycznie się nie da. Jedyny sposób, który, bo patrzyłem sobie też na internecie, jak stamtąd wrócić, bo na to jak wejść, to sam wykombinowałem. Eee, ale jak wrócić, nie mam pojęcia. Jedyny sposób jest e, zwój przemiany w cieniostwora i cieniostworem, bo on atakując wykonuje taki śmieszny ruch, e, że skacze do przodu. Dobra, my się wyleczymy, e, bo zaczyna się już świątynia. Tam jest golem w ogóle. Ale ten golem jest śmieszny, bo on się buguje strasznie. Przynajmniej jak tu byłem wcześniej, to się bugował. Nie zabiłem go naturalnie. Takie potwory śmieszniejsze chcę wam pokazywać na odcinku jednak. E, a pytacie się, czemu śmieszny golem jest? Bo to jest bagienny golem. Pa, wystarczy, wystarczy tu biegnąć. No on się tu zatrzymuje. Więc tu zrobimy sobie szybki zapis. I staniemy tak, żeby on nas nie mógł. Dobra, ja wam to chyba przyspieszę. No jak widać już pada. No na pewno.
Nic tu nie ma.
Że tylko dwieście pięćdziesiąt expa. Ja uważam, że gol, e, ten, e, że troll jest od niego łatwiejszy. Dobra, no lecimy. Nie mam pojęcia, co będzie w środku, szczerze. Może być na dobrą sprawę wszystko. Czyżby znowu pełzacze? Tym razem zombie. I też od cholery tych zombie, jak zwykle. Ważne, żeby szkieletów nie było.
Tylko żeby pod ścianę ich nie podbić. Bo pod ścianą robią się agresywniejsze. Dobra. No, podejdźcie sobie. No i gites. E, niestety te w pancerzu są dużo bardziej wytrzymałe. Przynajmniej tak mi się wydaje. Się wydają przynajmniej dużo wytrzymalsze. Dobra, czyli takimi palami idą po dwa. Spoko. Zaraz w sumie to przetestujemy. Chociaż chyba nie. Mamy następny poziom. Super. Nie, naprawdę bardzo dobrze, bo lecimy w siłę, żeby założyć naszą magiczną kuszę, która przez długi czas będzie naprawdę z nami.
Nic tu nie ma.
Chodźcie, zombiaczki, chodźcie.
Niczego tu nie znajdę.
Współczuję trochę tym e, ludziom, którzy grają jednoręczną bronią, bo one mogą być wtedy trochę trudne. Nie ukrywajmy. Dobra, mamy tu skrzynki. Domyślam się, że pewnie w tej ta środkowa jest otwarta. I w niej oczywiście mamy fioletową tabliczkę starą i broń dwuręczna. Tą sobie oczywiście naturalnie przeczytamy.
Gdzie jest nasza to tamta druga? Dziwne, no to tak jakby zniknęła tamta, ale to nieważne. Wachodron był też, też tym, który z pomocą Hardinmona zapieczętował zewnętrzną bramę świątyni. Żaden z nich nie przeczytał tego rytuału. Nie przeżył. Jedynie ja pozostałem, aby być świadkiem tych wydarzeń. Oby Ram- Rademes przez całą wieczność gnił, dobra, wewnątrz świątyni. Sorry, słabo to widać, bo są rozmazane te literki takie. Znaczy są niepełno zapisane, a ja jeszcze troszkę e, z daleka czytam. Nic. Niestety. A tu też nic. Słabo. Złoto tu nie będziemy zbierać. Tu nic nie ma. Zardzewiały topór. Tu też nic nie, nie ma. No to lecimy do magów wody. Jak widać, nie udaliśmy się do magów wody jednak, tylko do obozu piratów, ponieważ chcę sobie wydać już nasze e, dziesięć punktów na siłę.
O tym od dawna. E, powinien.
Tu punkty trafień, amulet siły.
Zrobiłbym to inaczej.
No i to chyba tyle mamy z siły, co nam dodaje. A pas?
Widzi i słyszy się to i owo.
Nie, to jest ochrony.
Naprawdę w to.
Dobra. Mamy trzydzieści osiem siły. Słabo. Teraz zrobimy tak, żeby jak najmniej wydać punktów oczywiście. To muszę akurat
Ty.
Naucz.
z dwa punkty. E, a pięć i tak jest dziesięć. Czekajcie, to tak, żeby mi to wyszło. Dobra, no i to, to jest to samo jeszcze akurat.
Dobrze. Widzę.
No, z levelem pięć siły. To niezbyt fajnie. Ale ciekawe, czy jak założymy wszystko na siłę, to ile będziemy mieli.
To rzeczywiście prawda. W końcu to była jego decyzja.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
siedemnaście to jeszcze dużo.
Rzeczach.
Jeszcze byśmy mogli sobie...
Nie usłyszą nawet słówka.
Nie można na tym polegać.
Tak, naprawdę tak powiedział.
No.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
No to naprawdę nie mój problem.
Nie, to mamy tylko takie jedno, no to trochę słabo.
Mnie to do...
Bo i tak nam brakuje czternaście.
Nie wie, jak się trzyma miecz.
Ale sześćdziesiąt jeden. Ale to...
Trzymam się od...
Za niedługo i tak postaramy sobie to zało- postaramy się to założyć.
Mój problem.
Pas ochrony jednak wolę.
On myśli, że to takie łatwe.
Mm. A tu uzdrowiciela, bo jednak one są mocne.
Zrobiłbym to inaczej.
Gdyby to zależało od nas, sprawa.
Dobra, teraz lecimy do magów wody. Dobra, jesteśmy. Teraz pogadamy sobie tutaj z wszystkimi magami. Riordian.
E, jeśli chodzi o te budynki, w domu kapłanów jest mnóstwo pełzaczy.
Tak? Czy to nie dziwne, że te stworzenia pojawiły się w tym regionie?
W rzeczy samej.
O, Adanosie, dzieją się tu dziwne rzeczy.
Siedziba strażników umarłych była opanowana przez moce zła. Chyba nigdy jeszcze nie widziałem w jednym miejscu tylu zombie.
To bardzo niedobrze. Strażnicy umarłych stali się ofiarami własnych zdolności. Ich powiązanie ze światem umarłych okazało się bardzo szkodliwe. Mam nadzieję, że uwolnisz ich z tej udręki.
E, przypomnij mi znowu, gdzie się znajdują budynki.
Tak? Dom uczonych to wielka biblioteka. Musi być gdzieś daleko na północy.
No to mamy.
Wojowników to forteca otoczona przez skały. Leży na wschodzie.
Tam jeszcze nie.
Kapłanów i strażników umarłych znajdowały się blisko siebie. Powinieneś je znaleźć na południowym zachodzie.
No to mamy.
Uzdrowiciele mieli swój dom leczniczy na południowym wschodzie. Są umieszczone na podwyższeniu. Strome schody prowadzą do
Dobra, to już słyszeliśmy. No i to chyba tyle. Lecimy do następnego. Kronos. Tu tu nie ma nic ciekawego. Nasz Saturas.
Jeśli...
Przynosisz jak...
Nie tym razem.
Dam ci radę.
Jeśli chodzi o relikty, a to możecie wykorzystać?
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Tę tabliczkę znalazłem w budynku na południu.
Ach, tablica strażników umarłych. Przywołuje duchy zmarłych. Związki pomiędzy budowniczymi i ich przodkami były bardzo silne.
Znalazłem tę tabliczkę w budynku na południowym zachodzie.
Z tego, co na niej napisano, wynika, że był to dom kapłanów miasta.
Najwyższy kapłan nazywał się Kardimon. Nie wiemy wiele więcej na jego temat. Bardzo dobrze. Mamy coraz wyraźniejszy obraz miasta. Ale jeszcze nie wiemy wszystkiego. Na tym terenie musi być ukrytych pięć takich kamiennych tablic. Znajdź je, weź to złoto jako s...
Zobaczymy, co uda mi się...
Dobrze, tylko...
No dobra.
Niech ci...
To nic ciekawego. Ktoś jeszcze został? Eee, z tym gadaliśmy.
Hej!
Merdarion. Tamten biega jak powalony.
Chwila!
Mixir.
Hej!
No i to tyle, no to lecimy dalej. Lecimy na bagna. Eee, pójdziemy sobie albo w, do góry na północ tam, albo do portalu, jeszcze nie wiem, szczerze. Jeszcze się będę zastanawiał. Zmienimy sobie chyba ten pancerz, bo nie wiem, czy spotkamy jakiegoś, kiedy spotkamy jakiegoś bandytę. A od tej pory może ich być tu dużo. Więc od tej pory będziemy go nosić. Wiem, że jest bardzo słaby, ale... Ale lepiej nosić, co nie? Może przeżyjemy jakoś. Chociaż pewności nie mam. Wygląda strasznie jak ta najemników. Bym nawet powiedział, że praktycznie się nie różni. Krwiopica. Będzie chyba X. Tak jest.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Ojej.
Bagienny truteń, czy jak on tam ma? Truten. Obawiam się, że to jest ten taki ziomek, co on wybucha po śmierci. No come on. Tak, dokładnie tak, widzicie? Nieprzyjemnie.
Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę.
Tu chyba są w ogóle też te węże na tych bagnach. No dobra, zginął. Myślisz, że tu już będą bandyci? Wąż błotny. No i jest Sancho. Czyli wychodzi na to, że całe bagna są opanowane przez tych bandytów. A, jakiś sejwik jeszcze szybki. Wiem, że zrobiłem, ale wolę mieć tu bliżej.
Cholera, znowu ktoś nowy. <laughs> Też chcesz złota, co?
Złota?
Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni. Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Powiedz mi coś więcej o kopalni.
Chcesz dostać się do środka? Spróbuj zaprzyjaźnić się z Frankiem. On jest tu szefem. To on decyduje, kto wejdzie do obozu. Jak będziesz siedział na tyłku, to nie masz żadnych szans na wejście. Porozmawiaj z nim. Niech ci wyznaczy jakąś robotę.
Gdzie znajdę tego Franka?
Zwykle kręci się przed wejściem do obozu. No i zachowuj się, bo inaczej dostaniesz taką gównianą robotę jak ja.
Musisz tu siedzieć przez cały czas?
Mam sprawdzać, czy wśród nowych ludzi nie ma szpiegów. Jakby ktoś znał to zapomniane miejsce. To koniec świata, środek bagna. Nikt nie może nas tu znaleźć i nie znajdzie. Po co ktoś miałby przysyłać do nas szpiegów?
A piraci? <laughs>
Co nowego?
Nie, w tej chwili nic nowego.
Jak mogę się dostać do obozu?
Idź po prostu mostem. Jeśli jednak chcesz się dostać do kopalni, będziesz musiał przejść koło Franka. On oczekuje od nowych, że przez jakiś czas będą pracować poza obozem.
No okej. Jest jakiś goblin.
To w dodatku czarny. Eee, dobra. Resztę zrobimy sobie w następnym odcinku. Całkiem możliwe, że poza odcinkiem bym sobie wyciął tu wszystko. I po prostu, wiecie, żeby już nie robić tego na odcinku, byśmy sobie po prostu tą wschodnie wszystko wycięli. Oczywiście co się da, a raczej się da wszystko. I bym zostawił te miejsca fabularne, albo jakieś takie ciekawsze bym zostawił, a wszystkie takie potwory jak węże, wę, węże, jak wą, jak węże błotne bym po prostu pousuwał. Mówił do was Barry. Hej!